Przeprowadzka. <clears throat> Dobra, chodź, chodź, Mat, z tymi meblami. O, a, przewróciłem. Patrz, jaka szafa duża. O, widzę, a tutaj położę. Ach, tutaj tak, takie coś jeszcze, tutaj taka mniejsza. Patrz. A, cały czas wywalasz. Jeszcze weźmiemy to. Różne narzędzia. O. Komody żeś zabrał, serio. Ładne lustro. Wiem, dlatego je biorę. No tutaj je zostawię że tutaj tak. No tutaj dam. O, co ty robisz? No regał biorę. Z książkami. <clears throat> Serio zniżyłeś się do aż takiego poziomu? Da, pakujemy. Dobra. Tak. O. Da, tutaj mam. I tutaj ja siadam. O nie. I wszystko się rozwaliło. No tutaj, jak ładna. Jaki ładny wazon. A nie, co tutaj damy. Tu, ej. A, trudno. Da, tutaj jeszcze dam te rzeczy wszystkie. Dzięki. Ja wchodzimy. Tutaj, tutaj, o. Tutaj ja będę. A, Jezus, co ty robisz? Tutaj to trzeba jakoś dać tam. O nie. O, tu jesteś. O, ja nic nie widzę. A, nie, no nie. Ej. Co ty robisz? Co? No, dużo miejsca. Super. Robi wrażenie. Tutaj siadaj. O nie. Ja jedziemy.
Nie. No nie, no coś ty zrobił! Ja? Ty chyba źle jechałeś. Ha. O, jak ładne lusterko, ale ja piękny jestem. Cudownie. Widzisz, jednak nie jestem taki zły. Sam zrobiłem to bez ciebie, człowieku. A po drugie, chodź tutaj, bo ja już się spakowałem. To ja tutaj będę ci trzymał lustro i będziesz mógł patrzeć. Okej. Jedziemy. Nie. Ach, zawsze rozwaliłem wszystko. No nie, co ty zrobiłeś, człowieku? O nie! Lustro się potłukło. A takie ładne. Ha. Tutaj to trzeba wyciąć. To teraz będzie widzieć. Brawo. Siadaj. Ach, moja czapka zawsze musi mi spaść. Jedziemy! A! A! Brawo. No normalnie cudownie. Ale musimy to jakoś znowu złożyć, ale patrz. Tutaj wytniemy, zrobimy przyczepę. Ach. No nie, no. Dobra, tutaj to będzie jako połączenie. Tutaj robimy przyczepę. To jednak nie będzie połączenie. To będzie, znaczy połączenie tak, ale kół, a nie auta i przyczepy. O, dobrze jedzie. Połączenie będzie z miotły. Świetnie. Zawiążę to. I mamy przyczepę. Cudownie.
Ach, oczywiście czapkę muszę tutaj dać. Nie, no co ty robisz, człowieku? Nad nami nic nie ma. Aha, no tak. To mogę dawać czapkę. A. Ale to się chwieje. Masz książki. Więcej książek. I połóż to tam. Patrz. Jedziemy. I to ma być ta nasza chałupa na działce. No tak. Tutaj będziemy mieli działkę. Ona ledwo się trzyma. No wiem, ale urocze to jest, ale ta chałupa jest fajna. No tutaj otwieram bramę. Dobrze. I to wszystko. Wjeżdżaj. Dobra. Nie wjadę. A! A. Pat. Żyję, żyję. I tak nam się wszystkie meble rozwaliły. Po co myśmy je tutaj przyjechali? Po co myśmy w ogóle je tutaj przywieźli? Męczyliśmy się przez całą drogę. No, tak. Cześć, tutaj ja Passat3115 i jak mogliście już zauważyć, to tutaj już sąsiedzi nie mają kropkowych oczu. Mają kreskowe. Nie ruszają im się usta, ale mam nadzieję, że wam się film podobał. Trzymajcie się, cześć.